Szokujące słowa jasnowidza Jackowskiego, który mówi wprost: Stany Zjednoczone prowokują Iran, żeby to Iran wykonał pierwszy krok, żeby tak naprawdę Stany Zjednoczone odpowiedziały na to militarnie. Stany Zjednoczone prowokują Iran, żeby właśnie Iran wywołał wojnę, tak, a żeby Stany Zjednoczone praktycznie na to odpowiedziały. Nieprawdopodobne słowa tutaj jasnowidza Jackowskiego o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, to co mówi jasnowidz Jackowski, zupełnie obala tą wizję, którą przedstawiają media, tak, telewizja, radio, czy po prostu prasa, gdzie tak naprawdę Iran pokazywany jest jako ten zły, ten niedobry, tak, a Stany Zjednoczone jako ci rozjemcy, którzy chcą zbawić praktycznie cały świat, mordując tego generała irańskiego, zbawili cały świat. Zresztą sekretarz tutaj stanu, tak, USA powiedział, że nawet Europejczycy sobie nie zdają sprawy i pozostali mieszkańcy na świecie, ile tutaj, od ilu zła wybawili praktycznie Amerykanie, tak, mordując tego generała irańskiego. No i tutaj jasnowidz Jackowski mówi wprost, tak, że Stany Zjednoczone tak naprawdę prowokują Iran, że to jest perfidna, perfekcyjna, przebiegła tak naprawdę prowokacja. Natomiast według jasnowidza Jackowskiego Iran nie da się złapać w tą pułapkę, tak, nie da się złapać tą pułapkę Stanów Zjednoczonych. No więc tak, tutaj sytuacja byłaby tego typu, tak, zobaczmy sobie, jak to wygląda z punktu widzenia tak naprawdę no, działań, tak, po kolei. No to Amerykanie mordują generała irańskiej armii, tak? Teoretycznie powinna nastąpić odpowiedź ze strony Iranu. W momencie, kiedy nastąpi odpowiedź ze strony Iranu, na przykład zostaną zniszczone jakieś cele, tak? Już to miała miejsce taka sytuacja, ale nie nastąpiła ona praktycznie bardzo szybko, tylko dopiero po jakimś czasie, to znaczy wojska irańskie tam zniszczyły, tak, czy zestrzeliły rakiety na wojska, na bazy amerykańskie w Iraku. No to wtedy praktycznie Stany Zjednoczone mają legitymację do tego, żeby zaatakować Iran, tak, bo mogą wtedy powiedzieć, no tak, ale ta wojna wyniknęła tak naprawdę z tego, że to Iran pierwszy zaatakował. Czyli jest to według jasnowidza Jackowskiego taki perfidny po prostu prowokacja, tak, podstęp ze strony właśnie Stanów Zjednoczonych, tak? No bo gdyby na przykład dzisiaj Stany Zjednoczone zaatakowały Iran, no to praktycznie cały świat by powiedział hola, hola, ale to przecież Stany Zjednoczone zaatakowały Iran, tak? To jest agresja. Więc tak naprawdę Stany Zjednoczone chcą wciągnąć swoją pułapkę, w swoją prowokację Iran, tak, żeby to wojna wyszła, ta inicjatywa wyszła tak naprawdę ze strony tutaj Iranu, tak, żeby tutaj mogły praktycznie Stany Zjednoczone na to odpowiedzieć, czyli tutaj tak, Stany Zjednoczone mordują irańskiego generała, Iran ma na to odpowiedzieć, wtedy jak odpowie militarnie, da tak naprawdę przyzwolenie Stanom Zjednoczonym, wtedy Stany Zjednoczone będą mieć takie przyzwolenie na cały świat, taką legitymację, zobaczcie, oni nas zaatakowali, teraz my mamy prawo odpowiedzieć, tak, my jesteśmy w niebezpieczeństwie, nasi żołnierze, nasze tutaj wojska są w niebezpieczeństwie, mamy prawo teraz odpowiedzieć i wtedy cały świat powie tak, tak, oczywiście, Stany Zjednoczone bardzo dobrze robią.
No właśnie. No i teraz pytanie rzeczywiście, czy tutaj Stany Zjednoczone wciągną w tą pułapkę Iran, tak? Bo tutaj jasnowidz Jackowski mówi, że Iran nie da się tak łatwo po prostu tutaj zmanipulować, nie da się wrobić w tą prowokację, tak? Tutaj nawet jasnowidz Jackowski używa bardzo mocnych słów, tak, że ta cała prowokacja, tak, czy tutaj nawet mówi o tym, że Donald Trump jest marionetką, takie szokujące słowa praktycznie mówi jasnowidz Jackowski i że wszystkim praktycznie tutaj steruje ten sekretarz Stanów, tak, USA, Pompeo, to, że on praktycznie o wszystkim decyduje, a Donald Trump według jasnowidza Jackowskiego jest marionetką, no szokujące słowa. No wydaje mi się, że jednak nie, no nie jest aż tak po prostu marionetką, tak, Donald Trump może rzeczywiście działać po prostu z innymi ludźmi, tak, ktoś może mieć mniejszy lub większy wpływ, a Donald Trump jest też silną osobowością, ma duży wpływ na politykę. Moim zdaniem nawet on już czasami po prostu przesadza Donald Trump, bo tam wchodzą jakby te cechy jego biznesowe, takie ekonomiczne, tak. Czytałem jego książki, jeśli chodzi o Donalda Trumpa, to on jest bardzo nieustępliwy. Jedna z takich po prostu, pamiętam książek, takich wątków, to chyba kupił jakieś ziemię w Szkocji, czy po prostu jakieś kasyna, które były nierentowne, ale on powiedział, że nigdy się nie poddawaj, tak, i po latach praktycznie przyniosło mu to zysk, także on jest bardzo tak naprawdę tutaj hardy, dąży uparcie do swojego praktycznie celu i to jest troszeczkę niebezpieczne w przypadku polityki, tak, bo jeżeli mu się nastąpi na odcisk, to on będzie po prostu konsekwentnie do tego dążył po to, żeby zniszczyć kompletnie, wyniszczyć kompletnie inne państwo, tak, to ma miejsce w gospodarce, tak, czy w jakiejś ekonomii, tak, rywalizacja między tutaj w handlu, natomiast no, tutaj jeśli chodzi o politykę międzynarodową, to jest zupełnie inaczej wygląda, tak, bo tutaj jest Iran, to jest kwestia tak naprawdę użycia bomby atomowej. Mało tego, jasnowidz Jackowski mówi taką rzecz, że tak naprawdę Iran to jest ostatni bastion tutaj, jeśli chodzi, niepodbity przez Amerykanów na Bliskim Wschodzie. Może nie niepodległości, tak, nie chodzi o bastion niepodległości, ale taki kraj, który nie został podbity, gdzie nie ma wpływów, tak naprawdę Stany Zjednoczone nie mają dużych wpływów. Tak? I tutaj jasnowidz mówi ciekawą rzecz, ponieważ jako ostatni bastion Iran będzie próbował walczyć ze Stanami Zjednoczonymi i tak jak dotychczas, tak inne państwa w tym regionie na Bliskim Wschodzie, państwa arabskie popierały Iran, były przeciwne Iranowi, tak inne państwa tak naprawdę teraz zespolą się i będą solidarne w stosunku do tego, żeby walczyć z Amerykanami, tak? Że będą popierać praktycznie Iran. Nie dlatego, że i popierają Iran, jakby po prostu utożsamiają się z tym krajem, z filozofią i z poglądami i tak dalej, tylko dlatego, żeby po prostu zachować tako jedyne państwo na tym Bliskim Wschodzie, które nie jest pod wpływem, pod panowaniem właśnie Amerykanów, tak? No wiemy, że Irak, te wojska, które stacjonują praktycznie w Iraku, ostatnio była rezolucja zapadła, czy też uchwała, która mówi o tym, żeby wojska amerykańskie wyniosły się, tak, właśnie z terenu Bagdadu, z Iraku. Donald Trump uderzył od razu pięścią w stół, powiedział, no to musicie zwrócić kilka miliardów dolarów, które wpompowaliśmy tam w budowę tej bazy. No i teraz praktycznie kwestia sporna, tak, no bo skąd praktycznie Irak weźmie takie pieniądze?
Jest to raczej mało prawdopodobne. Na dobrą sprawę tutaj Amerykanie obawiają się, że stracą wpływy, jeśli chodzi właśnie o Irak. No i teraz sytuacja tak naprawdę na Bliskim Wschodzie, tak, czyli Iran może mieć poparcie innych krajów arabskich z tego względu, jakby po prostu, żeby tutaj nie dać się Amerykanom, tylko dlatego, tak, nawet jeżeli inne państwa arabskie się nie zgadzają. No ja muszę powiedzieć, to na dwoje babka wróżyła, bo tam są różne interesy, tak, pamiętajmy, że też kraje arabskie, takie jak na przykład tutaj Katar czy Arabia Saudyjska, dostarczają bardzo dużo ropy naftowej do Stanów Zjednoczonych, mają więc interesy, tak, ze Stanami, więc to nie jest tak, że wszystkie kraje arabskie będą popierać tutaj Iran. Natomiast rzeczywiście tutaj jasnowidz Jackowski, no, przerażająca tak naprawdę ta wizja dotycząca wybuchu praktycznie wojny, ta trzecia wojna światowa jest na włosku, tak, ta trzecia wojna światowa praktycznie jest na włosku. No i tutaj, jeśli chodzi o te relacje między Iranem a Stanami Zjednoczonymi, no to praktycznie jasnowidz mówi wprost, tak, że Stany Zjednoczone prowokują, tak, tutaj Iran, żeby to Iran wykonał pierwszy krok, żeby można było odpowiedzieć tutaj militarnie. No trzeba powiedzieć sobie wprost, że przecież Stany Zjednoczone od dłuższego czasu przygotowują się na ewentualny wybuch konfliktu w tamtym rejonie. Wydaje się, że po prostu Stany Zjednoczone, czy też wojska amerykańskie na Bliskim Wschodzie, oni już są przygotowani w pełni ekwipunku. Może to nie jest takie dosłowne, że śpią cały czas i czekają na wybuch wojny, ale rzeczywiście są przygotowani, tak, no bo przecież na przykład ten lotniskowiec, który został wysłany już w tamtym roku, we wrześniu praktycznie 2019 roku, potem było to oskarżenie, że Iran miał zniszczyć tutaj platformę, jeśli chodzi o ropę naftową w Arabii Saudyjskiej, tak, i że wojska amerykańskie zostały wysłane w tamten rejon, żeby po prostu strzec bezpieczeństwa, żeby więcej taka sytuacja nie miała miejsca. Nie wiadomo, czy to rzeczywiście była prawda, czy też nie. Teraz po prostu Amerykanie wysyłają praktycznie, czy już wysłali 3,5 tysiąca żołnierzy w rejon właśnie Bliskiego Wschodu. Troszeczkę kuriozalna sytuacja, mówiłem o tym na jednym z filmików, że ci żołnierze lecieli samolotami pasażerskimi, tak, zamiast po prostu takimi kasami, samolotami wojskowymi i do tych samolotów pasażerskich, no broń wnosili, tak, te karabiny, tam gdzie zwykle po prostu pasażerowie kładą bagaż podręczny tam do 10 czy 15 kilo, to oni tam kładli sobie po prostu karabiny i tak dalej. <laughs> No, wyglądało to dosyć no, kuriozalnie. Natomiast tutaj mówi właśnie, że to jest wielka prowokacja ze strony Stanów Zjednoczonych. Znaczy ja uważam tak, że przecież tutaj mówi chociażby to Donald Trump, tak, że Donald Trump chce zaatakować tam 52 miejsca, punkty w Iranie, też miejsca związane z kulturą, co jest jakby przeciwko, niezgodne z tym UNESCO, bo to są tak dziedzictwo narodowe i tak dalej, kulturowe. No ale tutaj Trump i tak chce zniszczyć Iran i też chce jeszcze po prostu upokorzyć praktycznie ten Iran na oczach całego świata. Natomiast nie zdaje sprawy sobie, że Iran nie będzie takim przeciwnikiem jak Irak, tak? Że nie będzie takim przeciwnikiem tak jak na przykład Liban czy inne państwo. Więc tutaj to jest zupełnie inne państwo, tak? To jest zupełnie inne funkcjonowanie tego, jeśli chodzi o funkcjonowanie tego państwa i też broń, odpowiedź ze strony właśnie Iranu, tak? Teheran poczeka sobie odpowiedni czas i da później odpowiedź militarną, jeśli chodzi właśnie o Stany Zjednoczone, tak? Więc to będzie zupełnie inaczej wyglądało. Tutaj jest, no tak jak mówię, moje obawy są takie, że troszeczkę tu wchodzą takie ambicje, tak, kwestie jakby charakterologiczne Trumpa z biznesu do polityki, a jednak trzeba być wyważonym. Barack Obama wydaje mi się, że nie podjąłby takich po prostu radykalnych decyzji, tak, jeśli chodzi właśnie o ten konflikt na Bliskim Wschodzie. Natomiast Donald Trump będzie nieustępliwy. I to jest problem, tak, ponieważ jego nieustępliwość może w konsekwencji doprowadzić do działań wojennych. Co prawda on tam mówi, że daje po prostu czas i tak dalej, chociaż moim zdaniem, znając jego charakter i też kwestię po prostu tego, jak prowadził biznesy i to, pamiętajmy o tym, że on kilka razy zbankrutował w ciągu swojego życia, on jest miliarderem, też pokaźny majątek dostał od rodziców, od swojego ojca, ale też później kilka razy praktycznie zbankrutował, także on jest tak naprawdę skłonny do bardzo radykalnych decyzji, tak, nawet gdy miał wszystko stracić. Oczywiście w przypadku prezydenta Stanów Zjednoczonych on dużo nie straci, tak, no, ale no, to może być niekorzystne, tak. To może według mnie być wojna, która także dotknie Stany Zjednoczone, tak, w sensie fizycznym po prostu jako terytorium, bo z reguły nawet jak tutaj Stany Zjednoczone prowadziły wojnę, to poza swoim terenem, tak, z daleka od swojego terenu. Tu może być inna sytuacja, ta wojna może też dotknąć fizycznie tak naprawdę mieszkańców Stanów Zjednoczonych, tak. Nie mówię wszystkich, ale może to po prostu dotknąć. Także no, ta sytuacja jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczna. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.